Jezus udał się w okolice Tyru i Sydonu, wstąpił do pewnego domu i chciał, żeby nikt o tym nie wiedział. Nie mógł jednak pozostać w ukryciu. Zaraz bowiem usłyszała o nim kobieta, której córeczka była opętana przez ducha nieczystego. Przyszła, padła mu do nóg, a była to poganka, syrofenicjanka z pochodzenia i prosiła go, żeby złego ducha wyrzucił z jej córki. I powiedział do niej Jezus: pozwól wpierw nasycić się dzieciom, bo niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. Ona mu odparła: tak, Panie, lecz i szczenięta pod stołem jedzą okruszyny po dzieciach. On jej rzekł: przez wzgląd na te słowa, idź, zły duch opuścił twoją córkę. Gdy wróciła do domu, zastała dziecko leżące na łóżku, a zły duch wyszedł. Nasze zło, nasze błędy, nasze grzechy mają swoje konsekwencje. Nieraz dalekosiężne, nie ograniczające się tylko do nas samych, ale dotykające także innych. Niejednokrotnie tego w życiu w bolesny sposób doświadczamy. Bałwochwalstwo Salomona będzie miało konsekwencje nie tylko dla niego, może właśnie najmniej dla niego, ale dla następnych pokoleń, dla całego ludu Bożego. Ale to słowo, które dostajemy dziś od Pana Boga u początku tego dnia, ono zdaje się ma nam przypomnieć o tym, że także dobro ma swoje konsekwencje. Ze względu na Dawida, ojca Salomona, Bóg nie odbierze Salomonowi królestwa za jego życia, ani jego potomkom nie odbierze go całego. Ze względu na wiarę, na pokorę, bo pokory wymagało to niełatwe spotkanie z Jezusem. Syrofenicjanki, jej córeczka zostanie uwolniona od złego ducha. Nasze zło, grzechy i błędy mają swoje konsekwencje dalekosiężne, ale i dobro w naszym życiu ma swoje dalekosiężne konsekwencje. I zdaje się o tym Pan Bóg chce nam dziś u początku tego dnia przypomnieć. Może także po to, abyśmy się tym ucieszyli i za to podziękowali. I Bogu, i jeśli to możliwe, ludziom. W tym być może także samym sobie. Amen.